Sportowy wieczór kibica, mówiąc te słowa Adam Lis z Londynu. Witamy Was, kochani, na żywo. Wracamy po kilkumiesięcznej przerwie z audycją Sportowy Wieczór Kibica. Dzisiaj będzie sporo emocji, sporo dawki dobrego sportu. Początek futsal, później siatkówka, piłka nożna. Jeśli chodzi o futsal, to Mistrzostwa Europy, a więc awans naszej Mistrzostwa Europy, czyli naszych futsalistów. Będziemy również mówić i podawać na żywo wynik z Kędzierzyna-Koźla, gdzie Zaksa dzisiaj podejmuje w pierwszym meczu finałowym Jastrzębski Węgiel i będziemy od godziny 20 na meczach Champions League, czyli z wieczorem Ligi Mistrzów. Mecze w Dortmundzie oraz w Liverpoolu. Dortmund podejmować będzie Manchester City, a drużyna Liverpoolu Jurgena Kloppa podejmować będzie zespół Zinedina Zidana Real Madryt. A więc dzisiaj sporo dobrej dawki sportu, sporo dobrej dawki muzyki. Będą z nami również goście, będą z nami również osoby, które skomentują na bieżąco, ale także i na boiskach piłkarskich. Już rozpoczęło się spotkanie w Kędzierzynie-Koźlu, gdzie grupa Azoty Zaksa podejmuje Jastrzębski Węgiel. Zaczynamy walkę o złoto. Tylko zwycięstwo. Hashtag GoZaksa. Czytamy na oficjalnej stronie na Twitterze najnowsze posty zespołu z Kędzierzyna-Koźla. Oto podstawowa siódemka dzisiejszego starcia, jeśli chodzi o dzisiejszy pierwszy mecz finałowy. Z numerem 13 Kamil Semeniuk, przyjmujący, środkowy z 15 David Smith, z szóstką rozgrywający Benjamin Toniutti, atakujący Łukasz Kaczmarek, środkowy Jakub Kochanowski z trójką i z 11 Aleksander Śliwka, przyjmujący libero dzisiejszego spotkania jest Adrian Staszewski. No i już za chwilę powiemy również o składzie Jastrzębskiego Węgla. No więc w jakim ustawieniu i w jakim składzie wystąpią rywale Zaksy. A więc między innymi Al-Hadi, Biniek, Bucki, Fornal, Gierżot, Gladyr, Kampa, Kosok, Lauti, Popipczak, Szalacha, Szymura, Tewraporti i Wiśniewski. Cały skład Kędzierzynian to Banach, Depowski, Kaczmarek, Lut, Kochanowski, Łukasik, Prokopczuk, Rejno, Semeniuk, Śliwka, David Smith, Staszewski, Toniutti, Zatorski, Zawalski. A więc zaczynamy 5-3, jak na razie w pierwszym secie prowadzą Kędzierzynianie. No i jak na razie to oni przejęli inicjatywę. Początek wyśmienity, prowadzą już 4-1, no ale punkty przy tym stanie zdobywają dwa rywale. 5-2 podwyższają Kędzierzynianie. No i teraz punkt dla zespołu Jastrzębskiego. No na pewno będzie to ciekawe spotkanie.
Tak samo jak dzisiaj miało miejsce dzisiejsze spotkanie o trzecie miejsce. Między innymi zespół z Bełchatowa przegrał z Werwą Warszawa 2-3, a więc w tiebreaku. Zaczęło się bardzo dobrze, ponieważ pierwszą seta Bełchatowianie grali do 15, no ale kolejny, drugi set już porażka do 20, później w trzecim wygrana do 11, a więc no, można powiedzieć pogrom zespołu z Warszawy. No i w czwartym secie porażka do 19 i w tiebreaku to ciekawy wynik 19-21, więc przegrywają Bełchatowianie tego seta i całe spotkanie 2-3 w pierwszym spotkaniu w meczu o trzecie miejsce. No i to teraz warszawianie są bliżej brązowego medalu. Przypomnijmy, że zespół z Bełchatowa przegrał rywalizację w półfinale o walce o Mistrzostwo Polski z Zaksą Kędzierzyn-Koźle w rywalizacji 1-2. No i teraz walczy z Werwą Warszawa. Werwa, która uległa zespołowi Jastrzębskiego Węgla. Przypomnijmy, w rywalizacji półfinałowej 0-2. Przechodzimy do spotkania, które rozgrywane jest w Kędzierzynie-Koźlu. Jak na razie zespół z Kędzierzyna prowadzi 5-3. A my teraz z siatkówki szybko przechodzimy do futsalu, ponieważ dzisiaj nasza reprezentacja, można powiedzieć, jest taki dzisiejszy dzień taki jest niezwykle ważny dla kibiców futsalu. Sprawa awansu cały czas była nierozstrzygnięta, gdyż w Pradze starcie z naszymi sąsiadami z Czech skończyło się podziałem punktów 3-3, co zapowiadało emocje z piekła rodem. Przeczucia się sprawdziły. Od samego początku oglądaliśmy prawdziwy rollercoaster z obu stron. Nieco przespany początek podopiecznych Błażeja Korczyńskiego doprowadzi do otwarcia wyniku w trzeciej minucie za sprawą Janowskiego. Stracona bramka obudziła naszych reprezentantów, którzy konsekwentnie zaczynali budować swoje akcje. Do wyrównania doprowadził Krzysztof Elsner po błędzie obrony czeskiej. Przez ponad 10 minut musieliśmy grać ostrożniejszy futsal ze względu na szybkie 4-4 przewinienia. Polska złapała wiatr w żagle, zaczęliśmy grać niemalże koncertowo, zdobywając kolejne dwie bramki Michała Marka i Kubika. Na tablicy wyników widniało już 3-1, co mogło wprowadzić kibica futsalu w euforię, jednak pamiętać trzeba, że to futsal i do ostatniego gwizdka nie można przypisywać zwycięstwa. Te słowa okazały się rzeczywistością, gdyż pierwszą połowę skończyliśmy przy stanie 3-3, co zapowiadało emocje w drugiej części spotkania. Pierwsza połowa trwała niemal 50 minut. Druga połowa zaczęła się od zaskakującej bramki po rykoszecie dla Czechów. Przez kolejne minuty oglądaliśmy popis gry Sebastiana Leszczaka, który trafiał do siatki w drugiej części spotkania aż czterokrotnie. Jedną bramkę dołożył także Lutecki, a końcowy wynik zakończony wynikiem 8-5 daje nam drugi z rzędu awans na Mistrzostwa Europy.
Chłopaki w dzisiejszym meczu zostawili wszystko, co posiadali, coś więcej niż serducho. Tomasz Krejzel, który został wzniesiony na noszach, nie poddał się i wszedł mimo braku sił na boisko, co pokazuje jego determinację. Jak mówił, za reprezentację jest w stanie oddać wszystko. Jedziemy zwojować euro. Tak można podsumować dzisiejszy awans polskich futsalistów na finały Mistrzostw Europy. A więc gratulujemy, gratulujemy. Będziemy próbowali się łączyć z dzisiejszymi kadrowiczami w trakcie naszej audycji. Możliwe, że również porozmawiamy z samym trenerem, selekcjonerem naszej reprezentacji futsalu. Gratulujemy, przypomnijmy, że dzisiaj reprezentacja Polski pokonała Czechy 8-3 i tym samym awansowała na Mistrzostwa Europy w futsalu. No i niestety nie da się pociągnąć w ogóle live'a, jest Wi-Fi po prostu to jest porażka. Więc nic na żywo na razie nagrywać nie będziemy do momentu chyba jak nie zainwestuję w sam prywatnego routera.